No, w tym momencie rozpoczęły się zawody, pierwsze wstawienie. Bardzo delikatny zestaw. Woda prawie nie płynie. I mamy pierwszą rybę. No, tu kolega narzekał, że nie będzie ryb, a już pierwsze zacięcie i co tu mamy? Ładna płoć. Grzesiu, ja widzę, że twoje obawy chyba nie są tutaj na miejscu.
Pierwsze śliwki, pierwsze śliwki robaczywki.
<laughs> Oby takie były. I mamy drugą rybę.
Jazda. Albo okonek.
Okonek. Nie ma co się przejmować, to dopiero początek. Tutaj kolega też chyba okonia wyciągnął. No i następna płotka. Grzesiu, czy zanętę miałeś na płoć przygotowaną, czy to tak przypadkiem?
Przypadek.
No, ale może akurat przypasowało to, co zrobiłeś.
Tak. Jest tak płyciej po prostu, dlatego ta płotka tu siedzi.
Ale jak takie płoteczki byś odławiał, to, to wynik można zrobić.
Tak. A widzę, że ktoś tam leszczyka wyciągnął.
No to już chyba widzimy faworyta zawodów.
Nie jeszcze.
Teraz krąp. Tak?
Chwilkę załączyć. Będzie trochę szybciej.
Cztery minuty minęły. Mamy w siatce trzy ryby, tak?
Trzy ryby w siatce.
No to tempo jest dobre. No powoli, powoli. Znowu płotka. Albo krąp ładny. Oj, krąpik ładny. Waleczny. Nie chce do siatki. O, leszczyk nawet.